Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ostatnio dostałam możliwość wybrania sobie kilku rzeczy ze strony e butik kropka p l. Jest to sklep internetowy, na którym możecie znaleźć różne ubrania, akcesoria, buty. I właśnie przyszła do mnie niedawno paczka, dlatego zaraz Wam pokażę te rzeczy, ale na początku jeszcze wspomnę o tym, że e butik kropka p l ma swój kanał na YouTubie. Ja już jakiś czas subskrybuję ten kanał, możecie tam znaleźć różne inspiracje, a także jest pokazywany tam ich asortyment, także jeżeli jesteście zainteresowani, to ja Wam tutaj podlinkuję adnotację do ich kanału. Dostałam także dla Was kod promocyjny na minus sześćdziesiąt procent od cen podstawowych w kategorii nowości właśnie do tego sklepu. Jest to kod MADA i właśnie od cen podstawowych jest odliczany w kategorii nowości, także o tym pamiętajcie. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy podam w opisie, także jeżeli byłby ktoś zainteresowany, to może sobie tam zerknąć. Na stronie są wszystkie ceny. Teraz już przejdę do pokazywania tych wszystkich rzeczy. Zamówiłam je z myślą o szkole, także będzie to pierwszy film serii Back to School. Pytaliście się, czy będzie ta seria na kanale, więc będzie. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze nagrać kilka filmów. No i zacznę najpierw od butów. Zamówiłam sobie jedną parę butów. Do szkoły myślałam, że sobie kupię jakieś tenisówki, ale jak zobaczyłam w asortymencie tego sklepu, że są dostępne takie buty slip-on, to je zamówiłam i muszę Wam powiedzieć, że rozmiar się zgadza, trzydzieści sześć. Nawet nie patrzyłam, ile centymetrów ma wkładka i czy rzeczywiście będą na mnie dobre, a są naprawdę bardzo dobrze dopasowane. Jak widzicie, mają one taką wysoką platformę i mimo to, że są takie wysokie, to są bardzo wygodne i się z tego powodu cieszę, bo nie dość, że będą mnie tak podwyższały, bo ja jestem dosyć niska, to są wygodne, także do szkoły na pewno będą super i nie tylko do szkoły. Tutaj jak widzicie mają taki efekt skóry krokodyla i dodatkowo mają takie złote łańcuchy, także też fajnie przyozdobione. No i tak one się prezentują. Będą mi na pewno długo służyć, są bardzo wygodne i jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą, którą sobie wybrałam, jest sweterek z rękawami trzy czwarte. Jak widzicie, ma tu taki, e, fajny motyw kwiatowy, który mi się podoba. Jest on dosyć cienki, ale na tą pogodę wydaje mi się, że będzie ok. E, I też jestem z niego bardzo zadowolona. Tak on wygląda, jak widzicie. Teraz już Wam pokażę dwie koszulki. E, I pierwsza to jest taka w stylu boho, naprawdę bardzo mi się spodobała. Widziałam ją w filmie bodajże u Veros, u Weroniki, którą pozdrawiam. E, I właśnie podobała mi się ta koszulka, dlatego ją wybrałam, tylko w innym kolorze oczywiście. Jest wzorzysta i ja lubię takie rzeczy w stylu boho, naprawdę mi się podobają. I te, te frędzelki tutaj na dole Nie są zrobione z takiego byle czego, bo niektóre bluzki to mają tak, wiecie, na odwal się zrobione na końcu, że to zaraz się rozwali, a widać, że są porządne i na pewno się szybko nie zniszczą. Kolejna koszulka jest to taka zwykła biała koszulka. Tutaj ma y, kieszonkę z napisem More Hugs, Less Worries, więcej uścisków, mniej zmartwień, czy coś takiego. No i y, te wszystkie rzeczy, które Wam pokazałam, są w rozmiarze S, bo zapomniałam o tym wspomnieć. Ta koszulka też jest w rozmiarze S, y, tyle że jest trochę na mnie za szeroka, ale to nic nie szkodzi, bo ja też lubię takie rzeczy oversize, także myślę, że też będzie fajna. Jest to taka zwykła koszulka, jak widzicie, biała. Spodobała mi się dlatego, że ma właśnie tą taką charakterystyczną kieszeń i ja tak w ogóle lubię też minimalizm, więc takie koszulki, które mają mało gdzieś wzorów czy coś, też są dla mnie odpowiednie. I ostatnie dwie rzeczy również z tego sklepu to są skarpetki. Możesz, możecie się śmiać, że zamówiłam skarpetki, ale czasem jest tak, że brakuje mi skarpetek. Serio. I wybrałam takie zwykłe z takimi paskami. I ostatnia rzecz to jest gratis, który dostałam, bardzo za niego dziękuję. Jest to zwykła taka bransoletka. Przesyłka przyszła do mnie kurierem w takim fajnym różowym pudełku. Na pewno mi się do czegoś przyda pudełka, bo ja sobie czasem zostawiam i potem mogę sobie tam, wiecie, jakieś takie niepotrzebne, nie wiem, zeszyty albo sprawdziany y, przechowywać. I teraz dwie rzeczy, które Wam pokażę, już nie są z tego sklepu. Kupiłam je ostatnio tak na wyprzedażach. Pierwsza rzecz to jest taka zwykła biała bluzka. Ma tutaj takie fajne dodatki na ramionach, które mi się podobają. Kupiłam ją z myślą o szkole, może pójdę w niej na rozpoczęcie roku szkolnego, jeszcze dokładnie nie wiem. Kosztowała trzydzieści sześć złotych na przecenie, także moim zdaniem warto było ją sobie wziąć. Tak właśnie się prezentuje. I ostatnia rzecz to są zwykłe jeansowe spodnie. Musiałam sobie kupić zwykłe spodnie ze zwykłym stanem, bo mam same z wysokim stanem. Jedne mam ze zwykłym stanem, ale są z dziurami. I brakowało mi właśnie takich zwykłych spodni bez dziur. Także tak one wyglądają. Kosztowały, kosztowały sześćdziesiąt trzy złote. Takie zwykłe spodnie. I teraz jeszcze na koniec pokażę Wam właśnie, jak się te wszystkie rzeczy na mnie prezentują.
To by było na tyle z tych wszystkich rzeczy, które sobie zamówiłam, kupiłam do szkoły. Tak jak mówiłam, zapraszam Was na kanał e butik kropka p l i jeszcze dodatkowo właśnie macie ten kod, który możecie wykorzystać w tym sklepie, MADA, na minus sześćdziesiąt procent od ceny podstawowej w kategorii nowości. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że ten haul Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, napiszcie, która rzecz Wam się najbardziej spodobała. Zapraszam również Was na moje social media, które możecie zobaczyć w opisie. No i widzimy się w kolejnym filmie.